Okej, cześć wszystkim, dzień dobry. Dobra, temat koder w normalnym życiu, tak? W normalnym życiu, więc sobie porozmawiamy o tym, jak oderwać się od pracy myślenia analitycznego i wrócić do normalności, móc funkcjonować z rodziną, co czasami zdarza się być problemem, tak? Ja się nazywam Michał Szczepanik, pracuję jako Solution Architect w EPAM Systems. Jestem właścicielem od pewnego czasu psa rasy Lagotto Romagnolo. To są te psy, co szukają trufli. Generalnie jak ktoś lubi wyzwania, polecam rasę. Niczego się normalnego po tym psie nie można spodziewać. Ewentualnie jak jest kałuża jedyna na ulicy, to on tam będzie. Więc to jest ten typ. Zdarza się, że używam AI i przez długi okres swojego życia byłem fanem klocków Lego, tego może starszego życia. Nadal jestem, pod warunkiem, że pies oczywiście ich nie zje. Ale cóż, nie o mnie. Porozmawiamy o koledze. Poznajcie Adama, no, który jest tak 30-letnim programistą, jak widać na zdjęciu. I no cóż, dba o work no life balance, wiadomo, więc praca, praca przede wszystkim, zadania, challenge. No oczywiście work-life balance bijają mu na magicznych szkoleniach w firmie, więc zna się na tej tematyce bardzo dobrze. Spędza czas z rodziną w sposób widoczny na zdjęciu, tak. Jak widzicie, jest to pierwsza niedziela miesiąca, bo udało mu się przynajmniej wziąć kąpiel. Więc cóż, jeszcze jedną ma zaletę. Mówi, że trzeba być agile, tak? Mamy standardowe etapy: jeść, spać, kodować, kodować, kodować i tak wygląda większość jego życia. No cóż, nasz typowy Adam. No ale czy wasz kalendarz przypadkiem nie zdarza się, szczególnie teraz po czasach covidowych, które sprawiły, że jesteśmy jednak bardziej remote, nie wygląda w ten sposób, że właściwie praca zajmuje większość waszego dnia, bo w sumie pracujecie z tego samego miejsca, w którym śpicie. Praca składa się z ogromnej liczby cudownych meetingów, które rozpraszają was tak, że w sumie większość czasu spędzacie na zmianie kontekstu zamiast na pracy. No i jeszcze wasz wspaniały komunikator, czy to Slack, Teams, sami to nazwijcie, jest na waszym telefonie, no bo ktoś może napisać i mieć problem o każdej porze dnia i nocy, tak? Mamy kolejny case, widzicie tu 7 dni w tygodniu. Jak widać, tydzień był tak takim wyzwaniem, jeżeli chodzi o liczbę meetingów, że no a Adamowi zdarza się w sobotę siąść do pracy, no bo trzeba nadgonić, no kod się sam nie napisze. I jeszcze ktoś w niedzielę zawracał mu głowę na Teamsach, bo akurat też pracował, więc czy to jest podejście, którego powinniśmy utrzymywać? No raczej nie. I nawet ta joga z cudownych szkoleń was nie uratuje. Po prostu w pewnym momencie, nawet próbując się zrelaksować medytacją, jogą, czymkolwiek, dość szybko się wypalicie z takim stylem życia. A czy nie można by po prostu zacząć planować sobie układ dnia w taki sposób, żeby zarówno wam, jak i waszym kolegom to pasowało? Czyli zaczynacie dzień tak zwanym focus time'em, czas dla was, powiedzmy te 2, 2,5 godziny, kiedy jesteście w stanie zrobić swoje zadania. Macie rzeczy zaplanowane, już prawdopodobnie zrobione i później może dziać się wszystko, mogą wam władować ogromną liczbę meetingów. Oznaczyć sobie terminy, kiedy wam meetingi pasują. Często zdarza nam się też pracować z różnymi strefami czasowymi, więc dajmy tym ludziom w Stanach Zjednoczonych też trochę swojego czasu, jak nam się uda po prostu dostosować nasz czas dnia tak, żeby swoje rzeczy robić na przykład w ciągu dnia. Warto takie rozwiązanie rozważyć. Oni będą zadowoleni, a wam też za bardzo nie będą wchodzić na głowę w czasie, który nie jest zaplanowany. Oznaczenie sobie w kalendarzu, dobra, to jest czas na meetingi, tu jestem dla was dostępny, jest bardzo fajnym featurem, który można sobie dorzucić paroma pluginami. Reszta oznacza się sama. Focus time też możecie często ustawić sobie automatycznie albo zrobić sobie, jak tego nie ma, zrobić sobie spotkanie sam ze sobą i macie focus time. Jak widzicie, out of office u mnie ma kilka styli. W ciągu dnia, jeżeli jestem out of office, zwykle podpinam sobie boty AI-owe. Nawet daję użytkownikowi, który pisze do mnie, dwa boty do wyboru. Jeden wie coś o projekcie i jest w stanie czasem nawet udzielić im odpowiedzi. Drugi symuluje mojego psa, zgadnijcie, który jest w większości czasów wybierany. Rekordzista 2 godziny gadał z moim psem, więc już w tej chwili pies odpowiada na 5 wiadomości. Trzeba to limitować, bo widzę, że niektórzy no, znaleźli dobrego towarzysza do rozmów.
No i ten dzień, jeden dzień z weekendu, albo czasem dwa, polecam totalne odcięcie od wszelkiej technologii, czyli komputer zostaje w domu, najlepiej zamknięty przez cały dzień, telefon też najlepiej, żeby nie był z wami. Odizolujecie się od elektroniki, zupełnie inaczej jesteście w stanie funkcjonować przez cały tydzień. Dobra, ale cóż, Adam zaczął to stosować, no ale nadal nie jest sobą, przepraszam. I z czego to wynika? No, problem mamy jeszcze jeden. Pracujemy zdalnie bardzo często w tej branży i raczej nie planujemy w większości wracać do biur, więc nie mamy tej magicznej podróży z biura do domu, a jeżeli ona jest, to przychodzimy z jednego pokoju do drugiego, ewentualnie wstajemy od laptopa i no dobra, już jestem w domu. Tu problem, który się pojawia, jest taki, że przypominamy bardziej troglodytę czy osobnika, który raczej nie jest w stanie się komunikować ze społeczeństwem z jednego prostego powodu. Cały dzień myślimy analitycznie, więc ten mózg analityczny nadal nam działa i jest na pełnych obrotach. Komunikacja międzyludzka jest niedokrwiona, bo cała krew jest zebrana w tym miejscu w mózgu, gdzie rozwiązujemy problemy, algorytmy, matematyka, rzeczy z tym związane, a nie to, jak porozumieć się z bliskimi. Więc często potrafimy być opryskliwi, albo dajcie mi spokój, nie? To nie jest sposób, w jaki powinniśmy działać. Jeszcze po skończonej pracy często włącza nam się jaszczur, czyli ta stresowa sytuacja, bo nasza podświadomość podsumowuje ten dzień, po którym już często mamy dość, więc czas po pracy na odcięcie się od pracy jest bardzo dobrą według mnie praktyką. Możecie to rozwiązać na kilka sposobów. Nie wiem, medytacja, joga, o której pewnie was uczyli na różnych dziwnych szkoleniach w pracy, bo tam też szkolą o work-life balance i tym podobnych rzeczach, jak być, jak lepiej performować itp. No ale cóż, tu rozwiązań jest kilka. Ja praktykuję spacer, zabieram ze sobą psa, on akurat akceptuje mnie w różnym stanie, a nic tak nie odpręża jak wspólne bieganie za patykiem. Więc co wam się najlepiej sprawdza, żeby was szybko zrelaksować, wdrożcie zaraz po pracy.
Dobra, wdrożyliśmy to, ale coś może się z nami nadal niefajnego dziać. Bawimy się, tu jest wszystko fajnie, z dziećmi chociażby, czy spędzamy czas z żoną i tu nagle nasz kochany mózg. Masz jeszcze to do zrobienia. Nie zrobiłeś tego zadania. Nie zmieniłeś nazwy tej zmiennej. I zaczyna się znowu przechodzenie w tryb analityczny, myślenie programistyczne. I znowu przyłączacie się w tego dziwnego człowieka, który nie potrafi się z nikim komunikować. W najgorszym wypadku wpadacie do laptopa, żeby coś szybko zaimplementować, no i cały wasz plan szlag trafił. No, zdarza się. Rozwiązań jest kilka. Rok temu wspominałem też o podobnych rozwiązaniach. Jednym rozwiązaniem jest to, żeby zacząć odpytywać swój mózg, tak jakbyście mieli tą wspaniałą tablicę zadań, co jeszcze masz do pełnego oczyszczenia tej tablicy zadań. Trafiacie w tym momencie na cudowny, cudowny efekt, nie myślicie o niczym. Jak pierwszy raz to spróbowałem, to tak godzinę pingowałem swój mózg. Teraz działa to trochę inaczej, no powiedzmy, o już. Ale innym rozwiązaniem, które naprawdę bardzo dobrze się sprawdza i to wiem od wielu moich kolegów, którym ten pomysł sprzedałem, to jest zwykła kartka papieru. Piszecie tam zadania, dobra, muszę, na jutro trzeba zrobić to zadanie, zmienić tą nazwę na Andrzej i jedziemy z tą karteczką do laptopa, zamykamy laptopa, czy zostawiamy na biurku, najlepiej odwróconą. Mózg wasz będzie działał zupełnie inaczej, bo będzie pamiętał, dobra, kartka z zadaniami jest tam, koniec. I jesteście w stanie lepiej funkcjonować. A jeszcze kilka innych typów, które wam się raczej mogą przydać, to znajdźcie pasję, najlepiej pasję z bliskimi i bierzcie pod uwagę to, i czasami sobie sprawdźcie, czy jesteście w stanie te pasje realizować w obecnych warunkach. Mieliśmy COVID, jak dla kogoś pasją była, nie wiem, jazda na rowerze, czy chodzenie na siłownię, no nagle wam ktoś to zabrał. Jeszcze większy stresor, trzeba znaleźć coś alternatywnego. Podobnie w tym roku. Jak ktoś jest fanem nart, no sorry, śniegu było jak na lekarstwo. Więc może tu jest sens poszukać jakichś nart alternatywnych. Jeżeli planujecie zmiany, pomyślcie o zmianach wewnętrznych, czyli najpierw jak wy jesteście w stanie wewnętrznie zmienić swoje podejście i co w sobie zaadresować, dopiero później zajmijcie się tym, jak dostosowywać otoczenie do swoich potrzeb i nie wprowadzajcie, że tak powiem, tysiąca zmian naraz, bo to będzie dla was jeszcze większy stresor i w sumie skończy się na niczym.
Jedna rzecz, którą bardzo wielu ludzi totalnie zapomina. Znajdźcie czas dla siebie. Te pół godziny, godzinę w ciągu dnia po prostu dla siebie, spędzenie czasu, nie wiem, czy to czytając książkę, czy to wychodząc na spacer, to czyni cuda. I dzień bez kompa, dzień bez elektroniki. Powiem wam, że w pewnym momencie już po prostu jest to potrzebne. Nie mówię co tydzień czy raz w tygodniu, ale parę razy w roku po prostu taka odskocznia, najlepiej na urlopie to już w ogóle pozbyć się wszystkiego, bo jest to po prostu zjadacz czasu. I tym samym, jako że mamy ograniczony czas, dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że trochę tipów wam się przydało. Jestem w trakcie popełniania artykułu na Medium, więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany większą ich liczbą, to tam zapraszam. Myślę, że w tym tygodniu jeszcze artykuł się pojawi. Dziękuję wam i życzę udanej konferencji.